No i oczywiście salon w Paleto. Jak wiadomo, to jest najlepszy salon, ulubiony salon po prostu. Mógłbym naprawdę powiedzieć. Lepszego salonu już nie było. Jak widzicie, to takie mamy levele. Zbieramy, zbieramy. O, co mu chodzi? What are you doing? Czemu tamtędy chcesz wychodzić? Stupid noob. Tyfy w ogóle. Według mnie to jest w ogóle określenie, nie? Koleś mówi, nie? Co za nooby, dlatego wychodzimy na podejście agresywnym jeszcze głównymi drzwiami. To brzmi jak plan, który pewno nic nie stracimy po drodze, co nie? Na pewno tak się nie wydarzy. Jak uciekamy tędy, to jest oczywiście bliżej na helikopter. To jest prawda, jest bliżej na niego, ale jest też druga rzecz. Skoro jest do niego bliżej, dlatego nim nie pojedziemy, pojedziemy kanałami, gdyż pan host zdecydował. A jak wiadomo, zdanie pana hosta jest święte. Dlatego nie będziemy uciekali bocznymi drzwiami, tylko ucieknijmy głównymi. Straćmy dodatkowe sto tysięcy. Ale to tam druga rzecz. Panie hoście, tu masz samochód, prowadzisz. Co z tego, że tutaj dokładnie mamy helikopter w tym miejscu. Dokładnie tutaj na prawo. Tam mamy helikopter, dlatego jedziemy drogą, która w ogóle jest jeszcze dłuższa od wyjścia stamtąd. Dlaczego? Nie wiadomo. Tak robimy, tak zdecydował pan host. Dobra, to jeżeli w takim razie my tu jesteśmy nobami, to czym on jest, kurde? Arcykrólem, że to ogarnął? Czym ty jesteś, koleś, w takim razie? Bo ja ci powiem, że to, co ty robisz, to są szczerze jeden z najgorszych decyzji, jakie można naprawdę robić na tym napa- w ogóle na tym napadzie. Pan host sobie wraca tunelami. Chce wrócić po samochody do ucieczki, no bo są samochodami do ucieczki. Jak to określił? Głupie noby, no. On kiedyś tam przyjdzie. No, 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 jedź koleś, jedź, jedź, jedź. On tam będzie miał znowu pościg, więc znowu będzie uciekał tunelami, więc spokojnie, nie przejmujcie się nim. On przyjedzie może za piętnaście minut. Ale jak wiadomo, to my tu jesteśmy tylko głupimi nobami. A on tutaj to wiadomo, on to już jest y, normalnie weteran tych napadów, nie? <laughs> I'm waiting you are. Co jest z tym kolesiem? It's scripted. Ty jesteś skryptowany koleś. Cóż, on i tak jest potrzebny na tym punkcie, ale to jest według mnie, skoro pan host twierdzi, że nie musi być na zakończeniu, to nieźle. Ja nawet nie chcę nic pisać, nie, po prostu na tym czacie szczerze do niego, bo to jest... To jest jak już dla mnie to... To już jest nie do ogarnięcia, co tu się dzieje. Jedzie, kurde, o. Wybuchnął samochód. Ja coś muszę więcej mówić. Jakbyśmy grali na hardzie, no to byłby reset. Trzeba byłoby od początku. O nie. O nie. Ale z tym kolesiem już robiłem napad. Jest to pan host, który wszystkich nazywał głupie noby bodajże. Coś takiego, a sam robił tak najgorsze decyzje, nie? Że chyba gorszych decyzji chyba na napadzie się nie dało zrobić, więc jestem bardzo ciekaw, jak będzie wyglądało na kasyno podejście z nim na cicho, bo wtedy było na sprytno. On ma aktualnie czterdziesty dziewiąty level. Ja sobie z chęcią tutaj wejdę, wy się tam zajmijcie. Ja jestem bardzo ciekaw, bo widzę, że każdy tu się pcha generalnie do tego, więc niech się pchają. No to widzę, że już gościa walnęli, czyli brawo, brawo. Bardzo dobrze, bardzo dobrze tam randomie, dobrze ci poszło. No i tam schodźcie na dół, nie? Wydaje mi się, że szybko tam zajmie. Wait! O, Zaczyna się. Zaczyna się hostowanie tego kolesia. Powiem ci, że powiem wam, że on nie był jednym z najgorszych. Byli gorsi. A wait, oni chcą, żebym ja wyszedł i z nimi wszystkimi wszedł. O, to bardzo dobrze. Bardzo miło z waszej strony. Będę mógł zobaczyć waszą porażkę albo ewentualnie zwycięstwo razem. Kurde, nie stój mi na drodze, koleś. <laughs> O, <laughs> S O S. Kurde. Dobre jest to, że ty, koleś, nic nie zrobiłeś, tylko ta dwójka szczerze wszystko wyraszowało. Zwłaszcza Linux. Nie wiem, tam koleś sobie może otworzy, może nie. Nie no, widzę, że poszedł tam pan host, więc załóżmy, jak będzie, myślę jak random. Pewno poszedł otworzyć, no bo co innego może robić. Jak nie, no to ktoś to inny zrobi, to jak kiedyś tam, na jak... nie wiem już nawet na którym filmie to będzie. Ale jeden koleś to, nie wiem, napisał coś takiego, że do napadu jest potrzebny random, który będzie ogarniał, inaczej tego nie da się przejść. Ale tak, w ogóle tu rzeczywiście koleś otwiera, pan host zdecyduje się na otwieranie drzwi. I tak nie mogę nic z tym zrobić, nie? Skoro pan host się zdecydował na otwieranie, więc niech otwiera, no. Nie zrobił dostaw Dugana, więc to jest bardzo istotne. Nie będzie dało się w miarę w przyzwoitym czasie pokonywać tych ochroniarzy, ale otworzył drzwi, bo widzę, że zabiera pan host obrazek, więc lecimy. No, mówię drill. No już, ja wykręciłem dwie skrytki i właściwie tyle, bo tu nic praktycznie nie ma. What are you doing? Really? Spokojnie ludzie, spokojnie Linux. Ja wiem, że on jeszcze nazwie was głupimi nobami, że to będzie wasza wina. Cześć, za alarm. Eee. <laughs> Ja nie mogę. On jest, nie wiem. To oczywiście, że to nie jest opłacalne. Może i sobie wyciągnąłeś sześć tysięcy więcej, więc w zasadzie my wychodzimy teraz ze skarbca z kwotą dwa miliony siedemset dwanaście. On wyciągnął sześć tysięcy więcej przez to. Także my wyjdziemy teraz ze skarbca, myślę, że dwa sześćset to będzie dobra rzecz. Znaczy, że wyjdziemy z całego kasyna. dwa sześćset, ale w ogóle uda nam się wyjść, bo pamiętajmy, że oni nie mają dostaw Dugana, więc to nie są już byle jacy przeciwnicy do pokonania. Musimy na nich walić, tak nie wiem. Troszeczkę e, ammo, kurde, w głowę musi polecieć, więc to nie jest byle już jaki przeciwnik do pokonania. Ale spokojnie, on, on wie co robić, nie? Grałem z tym gościem poprzedni napad, więc spokojnie ludzie. On jeszcze nas będzie nazywał głupimi nobami. Ale widzę, że akurat tutaj ekipa no spokojnie sobie daje radę. Samochody tak zwanego Jasia Fasoli. One nie są super. One są, szczerze powiem, beznadziejne. Ale lepsze coś takiego. O, Sanol! <laughs> Oj, oj, oj. Oj, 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 jak zawsze. Tylko czemu tędy idziemy? To nie ma akurat sensu, żeby jechać naokoło, ale z drugiej strony, jeżeli tak będziemy na to patrzeć, to w ogóle nie było sensu, aby zbierać skrytki po sześć tysięcy, co nie? Ale widzę, że ci przynajmniej go ignorują, to jest bardzo dobrze. Uzna już uznali pana, no, pana hosta za, nie wiem, nazwijmy go, że, że ziemniakiem. I sami po prostu wzięli sprawę w swoje ręce. A ja w sobie, jak już się znalazła dwójka gości, którzy wiedzą, co mają robić, no to ja się pod tym podpisuję. No pan host to jednak jest taki ziemniaczek. Ale patrzcie, Nie, nawet więcej straciliśmy. dwieście tysięcy żeśmy stracili w strzelaniu, zobaczcie. Naprawdę straciliśmy ogromną sumę pieniędzy. No, G G, plus dwieście. Rzeczywiście, no my straciliśmy dwieście tysięcy. dwieście tysięcy to jest masa. Naprawdę, to jest taka ilość. Ale spokojnie, pan host wyciągnął ze skrytki sześć tysięcy więcej, więc mu się opłacało. Wyjść? <laughs> What do you mean? Wyjdź. O, czy powinienem wyjść? Co koleś mówi, co żeby wyjść, że od początku mówisz? Szczerze powiem, jeżeli lecimy w tym momencie helikopterem, to szczerze to jest największa strata czasu dla każdego z nas tutaj. I to autentycznie, to jest dla każdego z nas w tym momencie tutaj strata czasu. Z tego napadu i tak my zrobimy z trzysta tysięcy, tak? To byśmy mieli może te trzysta sześćdziesiąt, trzysta siedemdziesiąt dla każdego by było. Bardzo duża różnica by to było. <laughs> Na Wiley. Teraz jest oczywiście dobra rzecz. Wszyscy się rozchodzą, przynajmniej po dostaniu tych trzystu tysięcy, nie? A, wyszedł koleś. Czy chciał zrobić specjalnie jeszcze rzecz taką, żeby nikt z nas nie dostał. Chociaż z drugiej strony, sam nawet chciałem wyjść przez chwilę. Ja myślałem, nie, no dobra, co będę robił. Niech cała drużyna sobie zarobi chociaż te trzysta tysięcy. A ten pan host znowu pokazał, że no jest jednak dobrym zawodnikiem. Też w sumie mógłbym określić ten pan host to nawet nie jest odzwierciedlenie takiego typowego randoma. Mógłbym powiedzieć, to nawet nie jest taki typowy random. Czy nawet typowy random nie, popeł- nie popełnia takich decyzji. Ciężko jest mi naprawdę to określić, ale szczerze to jest chyba jeden z gorszych gości, <laughs> jakim ja tutaj grałem. I to tak autentycznie, to jest chyba jeden z gorszych gości, którym grałem w ogóle kiedykolwiek te napady na kasyno. W każdym razie to byłoby na tyle. Do następnego, cześć.